Mówiłem, że dobrze cię słychać, na pięć dziewięć bez żadnych szumów, bez niczego.
No ja tutaj muszę squelcha skręcać trochę w szumy, bo jak y, przykręcę go trochę, to tam mi uciekasz zaraz, nie? Dlatego muszę w szumach lekkich tam od, odkręcić go troszkę. Także Mike dla Darka teraz, proszę.
No hello, jeszcze raz hello. <clears throat> Przy okazji dalej sobie sprawdzam tą moją skrzynkę antenową i kręcę sobie filmik, także coś tam wrzucę, jak ona się zachowuje. No już ogarnąłem, że tak powiem, tą skrzyneczkę, wiem, o co chodzi, a nadaję z Omegi w tej chwili, z mojego dyżurnego drugiego, na razie głównego. <clears throat> No i sprawdzam tą skrzynkę, mam jeden przecinek zero S W R na tej skrzyneczce. Wychodzi z radia trzy przecinek trzy wata, a w antenę wychodzi ze skrzynki trzy przecinek dwa. No, także jest wystrojona w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach według tej prostej skrzynki. No, przyszła mi dzisiaj druga skrzynka, podładowałem ją, ale jeszcze jej nie sprawdzałem, bo uruchamiać się uruchamia. Tam bynajmniej jakaś energia została w tej skrzynce, bo tam ta pierwsza to nie miała nawet y, nic w akumulatorze, musiałem ją ładować całą noc. No i tak to, panowie, no, ładna pogoda dzisiaj, gorąco. E, zostały mi dwa dni pracy i trzy tygodnie urlopu, także też już się nie mogę w sumie doczekać. Nawet bym nie chciał iść na nadgodziny, bo, bo to już, już, już bym chyba tego nie zniósł. <laughs> No, dla ciebie, Maniek, mikrofonik.
No, ja mam tą małą skrzyneczkę też tam w piwnicy, ale tutaj jej nie wyciągam. A ja to mam jeden trzy, jeden cztery S W R, także tak zostawiam i tak niech będzie. Dobra, mikrofon dla Pawła.
No teraz tak dla porównania to Mańka dużo głośniej i lepiej słyszę niż Darka, nie? E, także głośno to wchodzi do mnie, także aż teraz musiałem przyciszyć, bo jak Darek e, tam modulował, to wyci- podgłosiłem. A jak Maniek się odezwał, to aż musiałem ściszyć, bo to aż mi tutaj po, po głośnikach tak szło, że, że, że masakra, nie?
No ale Darek ma tam no trzy i pół do czterech watów tylko ustawione, no ja tutaj mam rozkręcone, nie wiem, na, na wyjściu, nie wiem, mam tam z dwadzieścia, trzydzieści może.
E, no ja też tak mam, trzydzieści dwa i siedem mi teraz pokazuje akurat, nie?
No, także tak to wygląda, dlatego e, mocniejszy, mocniejszy sygnał idzie do ciebie ode mnie. No, także Darek, tutaj proszę jakiś ten, refleksja z twojej strony, jak to wygląda?
No dokładnie tak jak mówicie, co to tam trzy waciki, nie? E, no, ale ważne, że dolatuje, to, to jest ważne. No mój dyżurny tak ma, no, <laughs> to zwykłe radio C B, tu nie ma co się dziwić, nie? No, ale tak naprawdę skupiłem się e, na tym moim właśnie tej skrzynce antenowej, cały czas ją testuję, czy ona mi nie świruje, czy coś mi sama nie ustawia, ale zauważyłem, że jak ustawiła się raz, to już tak zostało na tych częstotliwościach, na których w tej chwili gadamy. No i, i co, robię filmik taki krótki, zaraz później go wrzucę. No, powiem wam, że dzisiaj nie było mnie w domu i myślałem, że raczej nie włączę dzisiaj radia, ale jak już przylazłem, ogarnąłem się, to mówię, a, uruchomię, a co? Paweł, dla ciebie mikrofon.
No ja w odróżnieniu do ciebie to siedziałem cały dzień w domu, znaczy no cały dzień. Byłem rano, kurde, na tym y, wynikach pobraniu krwi, no to ci powiem, że przed ósmą byłem, a dopiero o jedenastej chyba wszedłem, tyle ludzi, nie? I ponoć codziennie tak jest, nie? Yy, cztery minuty roboty, a wiesz, pół dnia stracone.
No niestety tak jest, nie? E, no, a powiedz mi, jak tam, lepiej się czujesz niż wczoraj? Czy nie ma na razie różnicy?
Nie no, z dnia na dzień lepiej, nie no, mam już wyniki, mam już w ogóle, tylko ja tam nie umiem odczytać tego nawet, bo to przez internet, wiesz, tak sobie pobrałem, wydrukowałem, teraz pójdę do lekarza, zaniosę i on tam oceni co i jak, nie?
No dokładnie, no, no to oby lepiej było, no to fajnie, fajnie, jak troszkę lepiej to jest dobrze. Porobić badania, tak jak my wczoraj rozmawialiśmy, żeby nie było, że dalej nic nie wiesz, no i wszystko wyjdzie, nie? Co i jak. Także tam powodzenia życzę. Maniek, dla ciebie mikrofon.
Tak, trzeba wierzyć w, w to, że będzie dobrze i będzie gitara, a nie tam. Nie wiem, o co chodzi, ale tak myślę, że tak powinno być. Nie ma się co załamywać czy cokolwiek, tylko myśleć o tym, że będzie dobrze. Przem, y, Paweł, dla ciebie, Mike.
Nie no, to ja się nie załamuję, ja to mówię, nawet się cieszę, bo chociaż sobie wyniki na spokojnie zrobiłem. Yy, i tyle, nie? Nie jest jeszcze najgorzej, umierać nie umieram, także mówię. Yy, coś tam się słabiej poczułem, no, no i chociaż mówię, byłem, zrobiłem, yy, pójdę do lekarza, to mi powie, co tam, yy, co tam jest, nie?
Dokładnie, ja tam, ja tam wyniki z krwi co trzy miesiące robię, bo tam też mam y, zazwyczaj y, <clears throat>